Witam Państwa, to jest temat dnia. Dzisiaj w naszym studiu jest pan poseł Piotr Uściński, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani premier Beata Szydło y, powiedziała, że rząd służy nie elitom, a Polakom. Polakom, czyli właściwie komu? To jest takie ogólne stwierdzenie.
Polakom, czyli trzydziestu kilku milionom mieszkańców, obywatelom naszego kraju, ludzi, którzy są narodowości polskiej. Służymy zwykłym ludziom, zwykłym obywatelom.
Ale właściwie można powiedzieć, że to jest takie dość może górnolotne stwierdzenie, dlatego że tak, media teraz trąbią o tym, że posłowie pracują nad ustawą dotyczącą farmaceutów. Także jeden farmaceuta, na przykład jest taki zapis w tej ustawie, że jeden farmaceuta będzie mógł mieć góra cztery apteki. No nie jest to takie trochę wsparcie polskich przedsiębiorców, może wręcz przeciwnie, wsparcie lobby farmaceutycznego, można tak powiedzieć.
Nie znam szczegółów tego rozwiązania, ale mogę się domyślać jedynie, że chodzi o rozbicie właśnie jakichś no, dużych sieci, które być może chcą wyprzeć małych aptekarzy z polskiego rynku, więc jeżeli, jeżeli takie są plany, no nie jestem w Komisji Zdrowia, ale wydaje mi się, że jedyne uzasadnienie takiego działania to może być takie, żeby wspierać właśnie tych małych farmaceutów Polaków, którzy prowadzą apteki.
A życie dzieci nienarodzonych? Posłowie odrzucili projekt ustawy antyaborcyjnej. Co prawda przyjęli e, ustawę o wsparciu kobiet w ciąży i ich rodzin, e, ustawę za życiem, ale tak jak zresztą pan wspomniał, nie było w tej, w tym projekcie zapisu o pomocy dla kobiet, które zaszły w ciąży w wyniku gwałtu.
No, program skupił się na, na tym, żeby wspierać rodziny, wspierać kobiety, wspierać dzieci w rodzinach niepełnosprawne, te, które poczęły się i przed urodzeniem okazuje się, że są chore, mogą urodzić się niepełnosprawne. Program ma zachęcić kobiety, które, żeby, żeby nie podejmowały tej decyzji, tak, żeby nie, żeby nie decydowały się na aborcję, żeby nie decydowały się na zabicie własnego dziecka. Chcemy, żeby państwo nie, nie proponowało tylko takiej oferty aborcyjnej, bo niestety, ale do tej pory nasze państwo kobietom w trudnej ciąży proponuje, proponowało głównie aborcję. Znamy to z naszych rodzin, z, od naszych przyjaciół, gdzie znamy te opowieści. Praktycznie każda kobieta, która okazuje się w cią- kiedy jest w ciąży, że dziecko może urodzić się chore, ma propozycję aborcji, nie ma propozycji innych pomocy, przeważnie ze strony naszego systemu. A, a, taką, a taką propozycję powinna mieć. Powinna, powinniśmy wspierać osoby chore, a nie, nie kusić łatwym rozwiązaniem, które zabiera komuś życie. Ja uważam, że podobnie powinniśmy postępować w stosunku do tych dzieci, które zostały poczęte w wyniku czynu zabronionego. I mam nadzieję, że to w projekcie rządowym, tym programie rządowym, który do końca roku powstanie, pojawi się.
Były głosy krytyczne wobec tego projektu. Skąd one właściwie mogą wynikać?
No, skąd takie głosy krytyczne mogą wynikać? No, są ludzie, okazuje się, tacy, którzy uważają, że dzieci chore nie powinny rodzić się w ogóle, że błędem jest nakłanianie, przekonywanie kobiet do, proponowanie kobietom w takiej trudnej ciąży pomocy, bo ich zdaniem te kobiety powinny decydować na, o zabiciu dziecka. Motywacje mogą być różne tego. Ja nie chcę wnikać w te motywacje. Uważam, że powinniśmy przede wszystkim starać się nakłonić w takie rodziny, żeby pokochały swoje dzieci, żeby nie odrzucały ich, żeby każde dziecko miało szansę urodzić się i żyć.
Myśli pan, że ten projekt Za życiem jest wystarczający? Jednak mimo wszystko pojawiły się te krytyczne głosy, że te cztery tysiące na chore dziecko, jednorazowa zapomoga, to jest mimo wszystko za mało.
Znaczy no, porównajmy to z tym, co było do tej pory. Do tej pory nie było żadne, żadnego programu, żadnego wsparcia dla... Znaczy było, ale nie, ale nie, nie, nie zwiększyło się ono zasadniczo, a my teraz chcemy faktycznie pokazać, że nasze państwo troszczy się o tego najmniejszego obywatela niepełnosprawnego, że nie jest on wykluczony i że, że chcemy, chcemy, żeby się narodził i chcemy, żeby normalnie żył i był wspierany przez państwo.
Nie w takim stopniu.
Nie da się zapewnić, państwo nie jest w stanie zagwarantować wszystkim jakiegoś dostatku wielkiego, natomiast takie minima, minimalne wsparcie musi być udzielane i musimy zachęcać rodziny do przyjmowania na świat dzieci chorych.
A czy to nie było przypadkiem takie trochę może zagranie polityczne, bo tak, z jednej strony były czarne protesty, z drugiej strony byli obywatele, te pół miliona ludzi, którzy podpisali się za tą ustawą i, i czy ten projekt Za życiem nie jest przypadkiem takim trochę uciszeniem opinii społecznej, bo no, umówmy się, ta debata na temat ochrony życia w tym momencie trochę przycichła i feministki są spokojne, bo nie ma całkowitego zakazu aborcji i jednocześnie obrońcy życia, powiedzmy, mogą czuć się spokojnie, bo mają projekt Za życiem.
No pewnie tak, pewnie to jest jakiś taki chwilowy kompromis, ale ja, ja oceniam tak rzeczywistość, że świat odejdzie od aborcjonizmu. Kiedyś to nastąpi, kiedyś, kiedyś państwa wycofają się z tego. Jestem, jestem o tym przekonany, nie wiem, kiedy to nastąpi, ale y, musi się to stać, bo, bo inaczej po prostu <laughs> wyginiemy w ogóle jako cywilizacja. Musi to nastąpić. Y, I ja bym chciał i życzył sobie, żebyśmy Pols- żeby Polska była w takiej awangardzie, która daje przykład całemu światu. Y, nie zgadzam się z tym, że my musimy zawsze kopiować to, co się dzieje na Zachodzie czy w innych częściach y, świata. To jest tak, że, że pewne, pewne trendy kulturowe docierały na, do nas w, his- w ciągu historii z opóźnieniem pewnym trendy kulturowe gdzieś z Francji czy, czy z Włoch, ale tak nie musi być zawsze. I myślę, że dobrze by było, gdyby Polska pokazała w ochronie życia inne oblicze i żebyśmy pokazywali światu, że można inaczej, można troszczyć się o dzieci nienarodzone i to będziemy czynili. No, ja, wie pani, jak głosowałem, więc ja chciałem trochę szybciej do tego dojść. Wybrana została polityka małych kroków, ale mam nadzieję, że te małe kroki będą do przodu nas przybliżały do pełnej ochrony życia.
Właśnie jako, że jest pan posłem za życiem, ciekawi mnie pana zdanie na temat Francji. Francja ostatnio zakazała publikacji zdjęć dzieci, uśmiechniętych dzieci z zespołem Downa. Co by mogło być dziwne, bo Francja, <clears throat> prawda, podobno kraj tolerancji, demokracji.
No, najbardziej, najbardziej zadziwiające jest to uzasadnienie, jakie podano, bo czytałem, że uzasadnienie było takie, żeby nie wzbudzać wyrzutów sumienia u kobiet, które podjęły inną decyzję, tak to zostało nazwane.
To były spodnie zdjęcia.
W ogóle nie pasuje mi to do wolności, do wolnego kraju, do tolerancji i, i tutaj we Francji się jakieś straszne rzeczy dzieją. Zresztą nie od dziś, bo przecież wiemy, że tam chociażby te zapisy, które karają ojca, jeśli, jeśli namawia matkę do tego, żeby nie dopuszczała się aborcji, to taki ojciec może być pociągnięty do, do odpowiedzialności karnej, może trafić do więzienia. Więc takie, takie przepisy tam już od, od dawna funkcjonują i ta kultura aborcyjna jest przerażająca we Francji. Zresztą nie tylko w innych krajach na świecie też takie sytuacje występują. Tym bardziej uważam, że Polska powinna dawać dobry przykład po to, Jan Paweł drugi zachęcał Polskę, żeby przystąpiła do Unii Europejskiej, żebyśmy właśnie byli takim odnowicielem moralnym Europy. I, i taką rolę powinniśmy odgrywać.
Rada Stanu we Francji stwierdziła, że ten spot narusza spokój sumienia kobiet.
No właśnie. No, i tam, tam jest jakby bardzo, bardzo ci aborcjoniści oczekują tego, że nikt nie będzie się w żaden sposób docierał do kobiet z przekazem, że aborcja może być niemoralna. Bardzo o to zabiegają, żeby żaden, nikt nie, nie było żadnych takich przekazów, ani właśnie medialnych, ani żeby się w przestrzeni publicznej nie pojawiały, ani żeby w szkole nie nauczano, żeby nie, że chcą, żeby aborcja była traktowana jak zabieg medyczny. A przecież to nie jest zabieg medyczny, bo niczego nie leczy. No i tak jak mówię, nie pasuje, nie pasuje to zupełnie, nie pasuje to do Francji, która kojarzy się raczej tak pobieżnie z wolnością i tolerancją, a tam dzieją się rzeczy zupełnie odwrotne.
No właśnie, można to raczej porównać do być może zniewolenia nawet, prawda?
Do, na pewno do to, totalitarnego podejścia państwa do obywateli. Jeżeli nie pozwala się ludziom zgodnie z własnym sumieniem wyrażać swoich poglądów, no to mamy totalitarne podejście, brak wolności słowa, a wolność słowa jest jedną z podstawowych zasad demokratycznego państwa.
Panie pośle, powiedział pan, że Polska ma szansę być takim znakiem dla Europy, czyli promować właśnie ochronę życia, ale z drugiej strony posłowie mieli szansę, żeby być, żeby być takim znakiem, żeby Polska była, ale odrzucili tę tę, tę ustawę.
Ja uważam, że to błąd, można było to wykonać. Nie, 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 nie uważam, że czarne protesty były wystarczającym uzasadnieniem, żeby nie przeprowadzać takiej zmiany.
No może rzeczywiście,
Uważam też, że prawo też ma pewną funkcję wychowawczą, czyli samo uchwalenie prawa, które pełni, w pełni chroni życie, będzie się przyczyniało do tego, że ludzie będą, że ludzie będą no, przekonani, jeszcze, jeszcze bardziej będzie rosło poparcie dla pełnej ochrony życia, które przecież jest w społeczeństwie. Badania pokazują, że społeczeństwo nasze jest za ochroną życia. I istnienie prawa, które będzie traktowało równo wszystkich ludzi, zarówno tych, którzy się urodzili, jak i tych, którzy się nie urodzili, takie, takie prawo jedynie będzie mogło pomóc w dalszej akceptacji dla ochrony życia w Polsce i, i zwiększenia poparcia. No ale cóż, to inna, inna decyzja została podjęta. Tak jak powiedziałem, taka decyzja małych kroków, że teraz zrobimy taką ustawę, która będzie otoczała opieką, która jest bardzo potrzebna, bo To i tak powinno być prze, przeprowadzone, nawet jeżeli byśmy przegłosowali projekt Stop Aborcji, gdybyśmy w pełni chronili życie ludzkie, oczywiście z wykreśleniem tej karalności kobiet, tutaj nie ma, nie, nie, nie było chyba w Sejmie żadnych, żadnych osób, które by to popierały, więc to spokojnie można było wykreślić i przyjąć to prawo.
No właśnie, posłowie mogli jednak to wykreślić.
To ten program rządowy i ustawa za życiem bardzo dobrze by to uzupełniała, bo jednak musi być to wsparcie dla kobiet, nie tylko zakaz formalny, który mógłby przerodzić się w, w, we wzrost tego podziemia aborcyjnego, ale również musi być to otoczenie opieką osób w trudnej sytuacji w związku z ciążą, po to, żeby nie decydowali się chociażby na korzystanie z podziemia aborcyjnego.
No, za tym coś musi iść, tak. E, Niedawno Polska e, przyjęła Jezusa Chrystusa za Króla i Pana. Pan był podczas e, przyjęcia tego akcji, aktu w, w Krakowie. Jakie dla Pana tak osobiście ma to znaczenie?
No ja to bardzo osobiście traktowałem. Myślę, że dla każdego Polaka, który wziął w tym udział, który we własnej parafii wziął udział w odczytaniu tego aktu i przyjął, podjął decyzję, bo to chodzi o taką naszą wolę, o decyzję, podjęcie decyzji o przyjęciu Chrystusa za naszego Pana i Króla. To jest dla każdego człowieka wierzącego ważne i myślę, że też pomoże w jeszcze większym błogosławieństwie niebios dla naszego kraju.
A politycznie? Jakie to może mieć znaczenie i czy powinno mieć również znaczenie polityczne?
Politycznie, ja nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie polityczne. Brali w tym udział posłowie, brał w tym udział prezydent. To jest naturalne i normalne, że politycy, którzy są wierzący, biorą, biorą udział w takich uroczystościach i każda osoba wierząca, no niejako nawet bez takiego aktu przyjęcia, każda osoba wierząca przecież uważa Chrystusa za swojego króla, wobec czego nic nie stoi na przeszkodzie, żeby, żeby również politycy mogli to wyrażać. Jest takie, taki pewien, jak to powiedzieć, taka, no pojawiają się takie poglądy, że my, że politycy nie powinni brać w tym udziału, bo musi być rozdział państwa od kościoła, kościoła od państwa, że te rzeczy nie wolno mieszać, ale, ale my w żaden sposób nie naruszamy tego rozdziału.
No właśnie, rozdział Kościoła od państwa, tak.
Kościół jest niezależną instytucją w sensie instytucji, państwo jest niezależną instytucją, a że państwo tworzą ludzie, którzy są członkami Kościoła, no nie możemy iść tak daleko, żeby wykluczać ludzi Kościoła z możliwości uczestniczenia w życiu politycznym i w tworzeniu państwa.
I to jest również obowiązek katolika.
Tak, to jest obowiązek katolika wręcz branie w tym udziału, więc Byłoby znowu totalitaryzmem, gdyby odmawiać katolikom możliwości brania udziału w życiu publicznym.
Można by również uznać, że ten akt przyjęcia Jezusa za Króla i Pana niesie za sobą nadzieję. Nadzieję na to, że jednak Polska będzie chroniona tym płaszczem opieki Bożej, między innymi jeżeli chodzi o kwestię ochrony życia. I że w końcu to się kiedyś stanie.
Tak, ja, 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 ja naprawdę uważam, że to ma znaczenie. To nie jest tak, że my tylko wzięliśmy udział w uroczystości yy, i idziemy i żyjemy dalej. Coś się zmieniło. Zmieniło się coś, bo faktycznie to było takie narodowe przyjęcie Chrystusa za Króla. I myślę, że naprawdę to może wpłynąć na, na nasze powodzenie, błogosławieństwo płynące od Pana Boga.
Dziękuję bardzo za udział w naszym programie. To był temat dnia. Naszym gościem był pan poseł Piotr Uściński, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.